Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LCpowerek. I dzisiaj, oj lag, nagrywam wraz z Rudolfem, ale mam lagi. Rudolfem XD, XD? Dwie na, dobra. Coś tutaj się zmieniło trochę, ja mam bardzo jakieś lagi, ale to się da przeżyć. No to co, lecimy dalej, nie? A, może się przywitać jeszcze na początek.
Oczywiście.
O, tutaj mamy komnatę, dawno żeśmy nie grali na niej, na tej mapie.
To.
Ja nie wiem w ogóle, po co ja tę komnatę zrobiłem, ale dobra. Niech sobie będzie. Jak widać, drzewa nam już urosły. Tylko nie mamy jedzenia za bardzo. A jak tam nasza pszenica? Mamy coś w skrzyni? To byśmy już zwierzęta rozmnożyli. Nie mamy nic. Tak jak mówiliśmy.
Ej, tutaj urosła prawie.
No, to już chyba dobre jest, no. A nasionko.
Powiem ci, że z Minecraftem Premium to był dobry pomysł, żeby kupić, nie?
No, to był dobry pomysł. Chociaż skiny można fajne mieć.
No.
No nic, dobra. Mam dwie pszenicy, ty to może świnie rozmnożę, nie?
Niedrogo. No. Najlepiej będzie chyba, nie?
Nie mogę.
Dajesz. Tak. Może są głodne.
Marchewka jest potrzebna do świni, a nie ten, a nie pszenica. No tak.
Tak. Marchewka, chyba cię porąbało.
No na serio.
Na pewno nie. Na pewno nie.
A my nie mamy marchewek przecież.
Mamy.
Ta mamy marchewki. Ciekawe skąd.
A nie, ja zjadłem. Nie, ja zjadłem. Co jest?
Nie, nie wiem. Czego my tu mamy takie liście?
Ej, no właśnie nie wiem, bo chyba z tamtego drzewa wyszły.
Ty, one się ten... Wzięły... Bo mamy pod spodem. Dobra, bo znowu nic nie robimy. Trzeba zacząć coś robić. Ja to się skupiam już i ścinam drzewo.
Powiem ci, że nie masz kilof jakiś?
Mam.
Daj.
Chcesz? Gdzie jesteś?
Czekaj, tu. Jestem tu.
Masz. Dobra, nie wiem, co sobie zrobimy później.
Dzięki.
Ale damy radę. Coś się wykombinuje jeszcze. Najpierw się sadzonki bierze, czy drzewo się ścina?
<laughs> A ja wiem.
To chyba bez... Ty, to nam dziurę zrobiło w suficie.
<laughs> O kurde.
No serio. Dobra, jest jedna sadzonka.
O, mam sezonu.
Dwie. Nawet. Chyba już złapałeś. Będzie dobrze, przeżyjemy. Myślę, że damy radę sobie na tym survivalu.
Powiem ci, że mam takie lekkie lagi.
Ile masz sadzonek?
Jedną.
Nie mam jednego. Damy radę. To już mamy dwa drzewa. Dobra.
Dobra. No co jest? Ono nie wypada. A dobra, jest. I co tu jeszcze możemy powiedzieć nowego, ciekawego? Mów coś. Nie chcę.
Jem cukierki.
No nie, jak w odcinku z Battlefielda Heroes, którego jeszcze nie widzieliście, ale postaram się go szybko wstawić.
Nie oszukuj ludzi, dobra?
Sieć. Mam 7, 8, będę miał 9 drewna. Dobrze jest.
8 razy 4? <laughs>
9 mam. 10, 11.
Pytam się, ile jest 8 razy 4.
Ja jestem kiepski z matmy.
11 razy 4, 44 deski będziemy mieli.
No, i co możemy... Co ty tu robisz?
Nie wiem. Na kolejne drzewo może być.
Dobra, zrobię Dobra, wszystkich... Nie... Mam ziemniaki jeszcze. Znaczy mam ziemniaka. Można go przerobić na nasiona?
Nie. W ogóle coś się da przerobić na nasiona?
Arbuza.
Głupcze. No to jedyne chyba.
A nie można go normalnie posadzić, żeby więcej ziemniaków rosło? Można.
Nie.
Można.
Można?
No.
O ty hardcore. Masz patyki?
No właśnie zaraz zrobię.
Daj mi, ja zrobię.
Masz patyki. Co tu jeszcze?
Thank you.
Dobra, ja już posadzę następne sadzonki, żeby nam rosły. Tutaj by się przydało to powiększyć trochę. To jest...
Kilofy zrobić czy co?
Co? Mi to by się łopata przydała.
Kilofy robić czy co? Okej.
Oj, tutaj mamy się. Widzę, tego nie można kopać. A sobie raz. Już chyba jednak nie musisz robić, bo zaraz to rozwalę. Albo nie, zrób, bo ja tutaj dopiero połowę.
5 sekund za późno. Masz.
Co zrobiłeś mi? Ziemia.
No rzuciłem ci tam. 30 rzuciłem.
Nie mam jej.
Tak, nie masz.
Nie mam łopaty.
No, a no dobra.
Nie rzuciłeś jej.
Wybaczę ci. <laughs> Wybaczę.
Nie rzuciłeś jej.
Nie no, rzuciłem i z powrotem ją zabrałem. Jakimś cudem. Masz?
Dawaj mi tu łopatę.
No wziąłeś ją.
Nie wziąłem. A dobra, tu żeś rzucił.
Tu leży.
No po co żeś ją brał? Teraz ja bym ją podniósł. Dobra, mam.
No. W końcu.
Nareszcie łopatę złapałem.
Kurde. Piąty raz spadłem z tych schodów.
Że się takie zrobił.
Tak mi się.
Dobra, cicho. Ja już tu posadzam sadzoneczki, żeby nam rosły. Kilof by się przydał jeszcze.
Jaki ty jesteś wymagający.
No musi ktoś być.
W ciąży jesteś czy co?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Planujesz?
No, już niedługo mam taki zamiar zajść w ciążę. Tylko jeszcze nie wiem z kim. Chyba z twoim tatą.
<clears throat> Nie.
Niestety, ale tak. Mam dla ciebie szokującą wiadomość.
Jaką?
To ja jestem twoim ojcem. <laughs> Nie, dobra. Kuba. Kuba. Poszedł się zapytać ojca. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, po co tutaj ta ziemia była, ale to trzeba rozwalić, tak.
Nie chcę nic mówić, ale gdybyś był moim ojcem, twoja komórka męska połączyłaby się z komórką żeńską, gdy miałbyś jeden rok.
Dobra, cicho. Dobra. Nie mądraluj się tutaj tak bardzo. Za młody jesteś jeszcze.
Jestem w swoim wieku, więc wiesz.
Nie jesteś w moim wieku.
Jestem w twoim wieku.
Nie jesteś w moim wieku.
<laughs> Dynia wyrosła!
Może jesteś teraz w moim wieku, ale nie jesteś w moim roczniku.
Rozwaliłem dynię. No i co mi to uchodzi, nara?
A? Co?
Dynia, fajna?
Zostało?
Zatkało, kurde. Jam.
Pomóż mi tutaj z tym kopaniem, bo mi się tak nie chce.
Wyjdź.
Co ty tam robisz tak w ogóle na górze? Opierdzielasz się pewnie. Pewnie sobie łóżko zrobił i leży. Ja się mogę założyć.
Jest, mam arbuzy 4. Chcesz? Chcesz?
Nie chcę, po co mi to? Lepiej to zasać, żeby było jedzenie, więc żeby było więcej jedzenia.
To wyjdź.
Nie mów, że zjadłeś już.
Nie, zasadziłem od nowa.
Albo daj... A, no to dobrze. I teraz chociaż 4 arbuzy następnym razem będziemy mieli. 4 razy.
Powiem ci, że gdzieś posadziłem dynię tutaj, nie mogę jej znaleźć.
Dynie? Dynia to chyba tam...
Posadziłem tu dynię.
Po boku chyba tam jest.
No rosła, rozwaliłem ją i była taka czaszeczka piękna.
A.
Tu ją postawiłem i już jej nie widziałem później.
No to ładnie.
Tyle z niej zostało.
Wiesz co? Bo tak naprawdę to są misje do tej mapy, zadania. A my dlaczego ich nie wykonujemy?
Bo ja nic o nich nie wiem.
No to ja ci teraz o nich mówię. To w następnym odcinku już się bierzemy trochę za te zadania.
No to...
Trzeba będzie je wykonać. Masz lagi czy nie?
Spoko, to może najpierw...
Masz lagi czy nie?
Znaczy... Lagów nie mam, ale co jakąś chwilę widzę normalnie cały niebieski ekran.
Dobra, to ty. U mnie wszystko dobrze widać.
To co ja?
Masz jeszcze kilof czy nie?
Ja nic nie mam.
Ty, ja mam dynię.
To za debil. Oddaj to.
<laughs> Ja mam dynię. A można ją posadzić?
Oddaj to, powiedziałem. Daj to. Daj to. O, dzięki. Daj to. Gdzie ona jest?
Przerobiłem na nasiona.
Właśnie widzę same nasiona. <gasps> Ty debilu.
Co?
Wow. To miało być na zupę dyniową.
I tak tego jeść nie muszę. To można?
Lampion bym zrobił.
Jak my misek nie mamy.
Lampion bym z niej zrobił.
I przecież zapomniałem, co miałem zrobić. A, już wiem.
Co mnie to obchodzi?
3, 2 kilofy. Chcesz kilof? Czy co?
O, o, o.
Ale kilof chcesz, czy jakąś łopatę, czy motykę?
Kilo, albo nie wiem, to i to nam może być.
Już zrobiłem. Będę się ciebie pytał. Masz kilof i zapierdzielaj wszystko kilofem. Gdy wydał motykę, to ja mam. A jak ładnie poszerzyłem tę komnatę już na sobie. Tu się drzwi kiedyś wstawi.
O, o. O, o. O, o.
Co żeś zrobił?
Nie widzisz tam wody?
O kurna. Możesz tam nam górę poszerzyć.
Delikat. No właśnie to robię.
To trzeba powiedzieć, żebym ci łopatę zrobił. A ja mam łopatę przecież. Weź to zatamuj.
Ej, czemu ta woda ciągle płynie? Kurde, połączyła się z tą. O, fuck.
Weź to zatamuj, bo ja tam nie wejdę do ciebie.
Ej, nie, tylko nie to, Łukasz.
Ja mam łopatę, chcesz?
Nie, już nic, już poradziłem sobie z tym problemem. Chyba. A jest tu woda jeszcze.
Poprawiłeś się, bo ten... No co robisz? Zatamuj to.
Poczekaj, bo ja nic nie widzę na razie. Cały niebieski ekran tylko. Dobra, baw się z tym.
Ja to robię tam na tym. Co tu drewno robi, ty?
Ale.
Ej, co tu drewno robi?
Nie wiem.
<gasps> Coś tam się... Drewno mamy zatrzymane? Kurna, co tu się działo?
To była pani, taka ostra biba, że wszystkie rzeczy są nie na swoich miejscach.
Ej, a tutaj to co się stało?
<laughs> O co ci chodzi?
Już o nic.
Aby protestujesz.
Ja tam kopię dalej. Chcesz tą łopatę?
Nie wiem.
Powiększ to tutaj na górze, bo mam takiego małego dupka.
To też musi jakoś...
Ale wszerz czy wzdłuż?
Wszerz, już nam drzewo wyrosło, ty.
Ta.
No.
Co ty pierdzielisz? No bo panie, jak ja tu podlałem. Ty się dziwisz.
Co ty tu chcesz? Poszerzaj na górze.
Chciałem zobaczyć drzewo.
No. To mogłem ci screenshota walnąć i byś sobie zobaczył później.
<laughs> Tak. Jak mam daleko do ciebie, zanim bym go zobaczył, to... O, o.
O, o.
Ej, masz tam wodę na dole? Nie.
Nie. Znaczy nie wiem. Nie, nie mam.
To dobrze.
Dobra.
Teraz będziesz miał. W każdym bądź razie.
Jeszcze górę poszerzę, powiększę górę.
Ej. Wiesz, że ja cię widzę, stoję na górze? Bo mam tak, że takie normalnie rentgen.
Jak ty mnie... Ale widzisz mój nick aby tylko, czy co?
Całego ciebie, tak jakby... Wszystko ginie w inne...
Bug jakiś.
Co?
Jakiegoś buga masz pewnie.
Jak ja się nie mogę doczekać nowego komputera. O Boże.
No. Ja tam mam tego jak na razie. Na razie na tym gram, nie? Ale z czasem to ja też kupię.
Nie zmieniasz?
Nie, kupię, kupię, na pewno.
Bo ja to już nie mogę wytrzymać z tym.
Mam tego starego szrota, no to trzeba będzie kupić. Co ty robisz?
Wow, wow!
Udusił się w ścianie? Ja to pierwszy raz słyszę.
<laughs> Udusiłem się w ścianie.
Na serio? Jak to jest możliwe?
On tutaj. Nie masz tam wody, tu powinno być pełno wody.
Jest, sporo. Co tu schody robię?
No bo przygniótł mnie piach.
A tu mam jakąś komnatę. To wyjście awaryjne takie jakby. Dobra. I teraz tak, tutaj mam sadzonkę. Ona wyrośnie. Tutaj postawimy. Kurde.
Ostre podlewanie tutaj robię.
No właśnie widzę, że na dole ja mam tutaj cały czas
Ej, żeby się krowy nie podusiły.
wodę. Drzewo to wyrośnie tak przy samym tym? Przy samej ścianie?
A ja wiem.
Czy nie?
A ja wiem.
Dobra, poszerzę trochę, tak na wszelki wypadek. Trochę się poszerzę. Ja to dzisiaj przez cały odcinek kopię. Nie wiem, co ty robisz do tego.
Oczywiście. Co mnie bije? A głód. Masz coś do jedzenia?
Ja mam pełno jedzenia, bo dopiero zginąłem.
Dobra, najwyżej zginę.
Więc co mi to obchodzi?
A nie, chyba umrzeć z głodu nie można.
Można, bo życie ci uchodzą.
No tak, ale chyba całkiem nie można zginąć.
Można.
Nie wiem, dobra.
Zakład? Ej, ja nie mogę tej dziury zatamować.
Ojej, ale ty tępy jesteś.
Ej, my zaczęliśmy, styknęliśmy się o 14:50.
No.
Wiesz, teraz godzina?
15:40.
6.
Co ty tu robisz?
Nie wiem. Zaklej tę dziurę.
No i znowu. Weź ty się uspokój.
Ale ja nie mogę, bo tu coś zwaliłeś, gnoj.
No na pewno.
A, dobra. No nie!
Co? Ty... Kurna mać. Nie, ja idę na dół. I ja mam na wszystko wyrąbane. A nie, i tak muszę wejść na górę, bo nie zrobiłem sobie kill off. A zresztą nie robię.
<laughs> Ale mnie buza zaswędziała, jak to zrobiłem. O, naprawiłeś.
Dobra, mam. Co?
Naprawiłeś.
Aha. Jedna sadzonka, aby tylko jak na razie spadła z tego, z drzewa.
To ty już porąbałeś to drzewo już?
Mam jabłko! Jest. Mam jabłko.
O, daj to, bo ci zawalę łopatą. Ej. Żarłeś!
Nie.
To ja zabiję krowę.
Nie, ja go nie jadłem.
Słychać było, idioto.
Nie jadłem go.
I słomę, bo łopatą przez łeb dostaniesz. O, nie rozumiesz?
Nie rozumiesz. Spadaj, bo mam 3 serduszka i tak mi zaraz ubędzie. 2.
Słomę daj.
Co?
Słomę mi daj.
Ty, jakie wielkie drzewo.
<laughs>
Ale wyrąbiste, ty, a na górze nie jest ten? Na wylot? Dobra, postawię, żeby tam może coś urośnie. Jaką farmę tu już mamy?
O kurde.
Mamy już ten, arbuza. Nie, zaraz, gdzie to może być? Lub ja chuj mogę sobie dać.
Wow. Z jednego arbuza wypadło 7.
Nie mogę wyjść z wody.
Fajnie masz.
Ty, na serio, nie mogę wyjść z wody.
Bo nie umiesz pływać.
No.
Wiem.
Teraz ty tam możesz mieć wodę.
To ty...
Tak w ogóle to mam takie pytanie. Po co ta woda nam tutaj leci?
Nie wiem.
Jak <laughs> tutaj nie mamy nic.
Właśnie. <laughs>
<laughs> O, to dobre było. To dobrze zrobiliśmy teraz.
Ty to zrobiłeś wtedy.
No ale wtedy też tutaj mieliśmy pole, a ty żeś tutaj znowu odwalił coś. Znowu ta woda jakoś tak dziwnie leci na dół. No i dobra. Wszystko sobie jest.
Ja mam takie lagi, że gwiazdy widzę.
Aj, to nie przeżywaj.
Ciebie.
Musimy w końcu nagrać ten odcinek u ciebie. Bo ja to już tyle serii.
Jak będę miał nowego...
A i oczywiście moi widzowie, zapraszam was, bo już niedługo nowa seria Ghost Recon Online. Myślę, że wam się spodoba to. Ty, Rudolf, nie jesteś zaproszony. Obraził się. Dobra. W dupie z nim przejdziemy w końcu. Coś szuka w skrzyni, bo słyszałem. Gdzie ty żeś uciekł?
<laughs>
<laughs>
Coraz bliżej cię widziałem.
Co?
Coraz bliżej widziałem twój nick, prawie się skitrałem ze śmiechu.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Już nie mamy z E. Patrz, drzewo nam urosło.
Nie no, co tak szybko? Nie mają co robić.
No urosło nam drzewo.
Skąd ty zleciałeś?
Co? Bo jakieś...
Ale fajny dźwięk był.
No.
<laughs> Lubię ten dźwięk.
Patrz. Kolejne urosło.
To jest to samo.
Tak samo.
To jest to samo.
Jak może być to samo?
To jest to samo.
Tak na pewno.
Ty nie rozumiesz.
Dobra. Kończymy to chyba, nie?
<clears throat> No.
Będziemy to kończyć. On ma łopatę. On ma łopatę.
Co?
Odsuń się ode mnie. Ty masz łopatę. O, łopatę to dlaczego ja to brałem ziemią, zamurowałem? <laughs>
Co?
Ty masz łopatę, a ja to zamurowałem ziemią.
No to brawo, mistrz.
Dobra, ja to jeszcze drzwi zrobię. Żeby to jakoś ładnie wyglądało. Baranie ty!
<laughs>
Zostaw moje itemki.
Chciałem słomę, mówię.
Będziesz mi wszystkie oddawał.
Chciałem słomę, baranie.
Ty, gdzie mam teraz wejście? No fajnie, <laughs> już po... O, dobra, udało mi się.
Ej.
Co?
Łukasz.
Oddaj moje itemy.
Ej.
Oddaj moje...
Nie chcę nic mówić, ale...
Co? Oddaj moje deski.
Już nic, lepiej ci to nie będę.
Deski moje oddaj.
Lepiej ci nic nie będę mówił. Nie mam twoich desek, wypierdolę.
Oddaj moje drewno. Oddawaj moje drewno. Dawaj moje drewno.
<laughs> Dobra, masz.
No.
Masz słomę?
Dawaj drewno. Nie chcę wszystkiego.
No to wchodzi.
Jeszcze już chwilę będziemy nagrywać, bo ja tu jeszcze muszę to zrobić ładne wejście takie, żeby było.
Nie.
No to też musi jakoś wyglądać.
Co robimy w następnym odcinku?
Mam sporo bruku. Co?
Co w następnym odcinku?
Co w następnym odcinku? Nie, ja to teraz zrobię szybko.
Co w następnym odcinku będzie, się pytam ciebie, kurde.
A, co w następnym odcinku? A tego to ja nie wiem.
Mówiłeś jakieś zadania.
A no to kurde, skleroza. Będziemy zadania wykonywać.
Co za... Wow! Nie spodziewałem się tego po tobie.
No zobaczymy, co mamy wykonane. Będziemy sobie odznaczać, nie? I fajnie będzie.
Gdzie odznaczać? Co ty pieprzysz?
Dobra, cicho. On jest nowy.
Nie ogarniam cię, pani.
Czego mi dałeś nasiona?
Idę.
Po co mi one?
Weź wyjdź.
Gdzie ci pójdę?
Ej. E.
Co?
Jak zrobić tego? Jak to się nazywa? Z dyni, świecznik jakiś tam coś.
Bierzesz dynię.
Mhm.
I nie wiem co dalej. I świeczkę.
A. Tak, świeczkę.
Znaczy bierzesz ten, pochodnie.
Jest! Oh yeah.
Kurde.
Gdzie ją postawić? Gdzie? No mów, kurde, mów.
Nie wiem, no postaw gdzieś na dole, żeby... Przeważnie na dole jesteśmy.
No chodź tu. Zrobimy prezentację. No chodź.
Zaraz jakieś ładne takie wejście tutaj robię. Chwila.
Ładnie świeci.
O, tam może być.
Już miałem ją rozwalać. Nie. Tu nie będzie. Ona będzie tu.
Tutaj, o to tak to wygląda.
Dupę walona gówniana szmatko.
O, a to jest na 3.
To.
No to mam pomysł. Nie wiem, co ja odstawiam. <laughs>
Ja jeszcze na razie tego nie widzę, bo mam takiego laga.
Aha, no dobra.
O. A dobra. Co to kurde jest?
Zaraz zobaczysz. Akurat mi starczyło. Dobra. Jak to wygląda?
Już nic. Czekaj, bo ja coś muszę zrobić. Nie patrzę na razie w tamtą stronę. Masz kilofa?
Mam.
Podaj. Kurde.
Rzuciłem ci.
Wiem.
Nie wiem, jak ci się to będzie podobało, ale myślę, że będzie spoko.
O. Czekaj. Tu będzie ten.
Co? Weź... O, fajnie. Weź mi tutaj zrób jeszcze taką dziurę w ścianie obok.
Poczekaj.
Dawaj tutaj szybko.
Jeszcze sekundkę. O, no to fajnie wygląda. Gdzie? Ej, kurde.
Dzięki za pomoc.
Wow. Spoko. No bo ja nic nie widzę przez chwilę, mam takie lagi.
Dobra. Musisz kompa zmienić.
Jak najszybciej.
Jeszcze by tylko tutaj to rozpalę i będzie spoko.
Chyba że mi dołożysz, to szybciej będzie.
Tak, dołożę ci, jak ja na swojego zbieram. Na pewno. Dobrze ty się czujesz, chłop.
No.
Dobra, i to by było chyba na tyle. Kurna mać, jak to wygląda.
Gdzie jesteś?
Tutaj, przy tych drzewach.
Dobra. Chyba powoli kończymy, nie?
No, kończymy to już na pewno.
Powoli będzie można.
Ja jeszcze zrobię ten.
Chodź tu.
Gdzie ty jesteś, na górze?
Byłem koło ciebie.
Tak? Nie widziałem cię nawet.
Wyjdę stąd.
Czego piec mamy w skrzyni?
Jesteś temp.
Ja chcę tu parę ten drewna przepalić, żeby...
Masz.
Co?
Węgiel. Kurde łepek.
A, węgiel mamy? A, drzewny. No tak.
No chyba innego nie zrobisz. No weźmiesz to w kurde, czy nie?
No chcę wziąć. A mamy dwa, to po... No dobra. Przepalę to już nie będzie. Tu, dobra. Ja mam jeszcze jedno nasionko, to idę szybko to posadzę i będziemy kończyć ten odcinek. A i sadzonkę mam jeszcze, pójdziemy na sadzonkę, posadzimy. Nie wiem, co to jest, dobra. Chodź na dół, bo tutaj zrobiliśmy dzisiaj najwięcej rzeczy. To chodź tutaj zakończymy odcinek.
Nie. Ty musisz wejść drugimi drzwiami.
Spoko.
O, o.
<laughs>
Dobra. <laughs> Co?
Kultury trochę. Mam tu jedną sadzonkę.
Weź, zamknij, bo muchy lecą.
Sadzonka.
A ja mam trzy takie coś.
Nie, bo tutaj tak w drzwiach będzie. Tutaj, tutaj. Skąd ja mam trzcinę?
Bo ci dałem.
Dobra, wypnę. Dobra. 5. Stań obok mnie. Ale fajnie wyglądamy teraz. Nie to co ty normalny skin. Dobra. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I jeżeli ogólnie podoba wam się mój kanał, Rudolf <clears throat> dostał... Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra. A, razem mamy trzcinę. Rudolf!
<laughs> To.
Jeszcze mu się dymać chce.
Te.
Dobra, myślę, że odcinek wam się podoba. Dobra, już bez tego. Trzymajcie się wszyscy, na razie. Rudolf.
Nie ma.